Przyjaźń z biblioteką to istnieje już 50 parę lat, ale jest to przyjaźń naprawdę na śmierć i życie <laughs> nawet. Bardzo lubię być w bibliotece, tam się czuję bardzo dobrze, ale to nie tylko dzięki książkom, które mogę sobie wolnie dobierać, ale dzięki ludziom, którzy pracują w bibliotece.
Jako nauczyciel w szkole w Babinie nasza współpraca z biblioteką jest bardzo, bardzo owocna. To nie tylko wypożyczanie książek, kiedy dzieci odsyłamy po lektury, ale również przede wszystkim biblioteka stwarza dla nas taką przestrzeń do pracy, do współpracy, bo biblioteka oczywiście poza szeroką gamą warsztatów, jakie oferuje, również może dać nam miejsce, gdzie my będziemy realizować swoje pomysły lub też we współpracy. Poza tymi warsztatami takimi dedykowanymi dla naszych dzieci są też organizowane spotkania autorskie, gdzie dzieciaki z różnych szkół z naszej gminy mogą się spotkać i tutaj taka następuje integracja pomiędzy młodzieżą i dziećmi z naszego terenu.
Biblioteka dawała nam taki wachlarz możliwości. No, na terenach wiejskich jest to bardzo wąski wachlarz, a biblioteka nam go rozszerzyła. Dała miejsce do spotkania z rodzicami. Uwielbiamy przyjeżdżać z rodzicami. Już chyba taką naszą nawet tradycją stało się spotkanie, obchody Dnia Mamy. Do naszej biblioteki przyjeżdżają panie z Puław i spoza Puław, są czytelniczkami, ponieważ tam nie ma takiego księgozbioru, jak jest tutaj, tak?
W bibliotece oprócz książek jest też wiele warsztatów, na przykład warsztaty recytatorskie, które odbyły się w lipcu, czy warsztaty filmowe, które odbywają się aktualnie w sierpniu.
Biblioteka pobudza kreatywność, bo ta przestrzeń, gdzie spędzamy czas na warsztatach, na jakichś spotkaniach autorskich, na jakichś wydarzeniach organizowanych, bo to też są przecież bale karnawałowe, no to tutaj spotykając się w bibliotece mamy tę przestrzeń, gdzie wpadają nam świetne pomysły dla mnie, nauczyciela, jako do dalszej pracy, a dzieciom na przykład jakiś pomysł, o, w konkursie wezmę udział i tutaj to zrobię, czy to, czy to.
Zapraszam wszystkich, i małych czytelników, i nie tylko czytelników, do naszej biblioteki w Grabowie, Przyłęku, w Rudkach i w Łagowie. Każdy coś dla siebie znajdzie miłego.
Biblioteka to takie trzecie miejsce, zaraz po domu, zaraz po pracy. Tutaj warto spędzać czas.